Sprawdziłem tego Jazgota. Ireneusz Krawczyk. Oskarżony o przekręty skarbowe, ale nie na tyle, żeby za nim list gończy wysyłać. Do sądu się nie stawia. Podobno mieszka w Irlandii.
Dzięki, Witek.
A.
Kiedy zamierzałeś mi powiedzieć?
O czym?
Że wyprowadziłeś się z domu i śpisz na komendzie. Miało mi się ciebie żal zrobić? Niezła manipulacja.
Właśnie dlatego nic ci nie mówiłem, żebyś nie pomyślała, że to jakiś gest wobec ciebie.
To dlaczego się wyprowadziłeś?
Bo cię kocham. Ale niczego nie oczekuję. Po prostu miałem dość życia w kłamstwie.